Tegoroczni maturzyści oprócz zdenerwowania i napięcia związanego z egzaminem dojrzałości musieli zmagać się także z dodatkowym stresem dotyczącym pandemii koronawirusa i wszelkimi obostrzeniami z nią związanymi. 8 czerwca z miesięcznym opóźnieniem, ale mimo wszystko pełni zapału, maturzyści 2020 rozpoczęli egzamin z języka polskiego. Jednak zarówno pracownicy placówek oświatowych, jak również sami uczniowie musieli dostosować się do szeregu wytycznych przygotowanych przez Centralną Komisję Egzaminacyjną.
To ja może na początek pozwolę sobie pokazać się w tej maseczce, jak to wygląda. W takich maseczkach również występują pracownicy obsługi, administracji, którzy będą się zajmować bezpieczeństwem w naszej szkole, a tutaj w gabinecie pozwolę sobie tę maseczkę zdjąć. I również swoje maseczki, w których przybędzie młodzież na egzamin maturalny, będą mogli zdjąć, kiedy będą siedzieć już przy stoliku, kiedy rozpoczną pracę z arkuszem egzaminacyjnym. Natomiast we wszystkich czynnościach, które będą prowadzili ze członkami zespołów nadzorujących, absolwenci i wszyscy obecni przy egzaminie muszą mieć zasłonięte usta i nos oraz muszą nosić rękawiczki. Płyny do dezynfekcji znajdują się w każdej sali, w toaletach, na holach szkolnych. Wszystko właściwie jest przygotowane według wytycznych. Uczniowie będą wchodzić do naszej szkoły trzema różnymi wejściami. Mamy w tym roku 74 maturzystów plus 13 osób z lat poprzednich zadeklarowało chęć zdawania egzaminu maturalnego. I podzieliliśmy na trzy wejścia, aby młodzież nie stykała się ze sobą, żeby nie powodować zgromadzeń. W związku z tym do sali gimnastycznej jest zupełnie oddzielne wejście i dwa do budynku szkoły z przodu i z tyłu od parkingu. Jeśli chodzi o rodziców, no to mamy takie ustalenia, że rodzice również nie będą wchodzić do budynku szkoły, bo wiadomo, że pewnie przybędą gdzieś tutaj ze swoimi dziećmi, ale odległości muszą być zachowane, uczniowie nie mogą się gromadzić. Bardzo w tym roku pomogli nam rodzice, którzy nam zakupili pojemniki do dezynfekcji do każdej sali i do toalet. Zakupili również woreczki, które służą do przechowywania swoich rzeczy, bo ewentualnie jeżeli ktoś ma telefon komórkowy, których nie wolno przynosić do budynku szkoły, no ale może się zdarzyć, że ktoś taki telefon przyniesie, należy go włożyć do woreczka i jest specjalna sala, w której można te rzeczy zostawić. Dzisiaj młodzież zdaje egzamin w 7 salach, matematyka również w 7 salach, natomiast język angielski w 11 salach. Zakupiliśmy w tym roku odtwarzacze, sprzęt dobrej jakości, aby można było ten egzamin z języka obcego przeprowadzić we właściwych warunkach, żeby jakość odsłuchiwania materiału była jak najlepsza.
Jak w tym trudnym czasie wyglądało przygotowanie do matury?
Przede wszystkim korzystałam z naszych podręczników, przerobiłam wszystkie dostępne arkusze w internecie.
Czytałam dużo streszczeń. Filmy na podstawie lektur też były moim częstym gościem. Na szczęście nauczyciele postarali się, żebyśmy byli jak najlepiej przygotowani i obiecali nam pomoc. Jeśli czegoś potrzebowaliśmy, mogliśmy się do nich odezwać. Oni chętnie sprawdzali nasze wypracowania i mogli coś wytłumaczyć, jeśli czegoś nie mogliśmy sami pojąć. Nie ukrywam, że jestem troszkę zestresowana, ale na szczęście mam ogromne wsparcie w rodzinie, które od rana mnie uspokaja.
9 czerwca maturzyści zmagać się będą z matematyką. Trzymamy kciuki.